Witam Państwa, przepraszam, ale musiałem to koło odciągać do tyłu i mi się fryzura zburzyła. Zapraszam serdecznie do świata wielkiej polityki, znaczy do Grajdoła. Mili Państwo, oczywiście jednocześnie na początek powiem Państwu to, co zresztą powiedziałem Marianowi. A powiedziałem Krzakowi. On tam dla mnie nigdy Krzaklewski nie był. Zawsze taki krzaczor się pętał koło nóg. I ja powiedziałem, chwileczkę, mili Państwo, ja Państwu nie przerywałem. Ja powiedziałem tak, ja powiedziałem Marianowi prosto w oczy, tak, że po prostu poszło w pięty. Powiedziałem tak, powiedziałem mu, piękny Marianie. Tak mu powiedziałem, piękny Marianie, nie, nie, mili Państwo, bo tu trzeba powiedzieć, że Marian ładny jest. Nie, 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 mili Państwo, to jest, nie. W polityce nie tylko głupota się liczy, mili Państwo. Intelekt. Również, proszę Państwa, no a dlaczego ja przegrałem z tym prezydentem, z tym, zapomniałem nazwiska? No czym mnie pobił? Mnie pobił głównie urodą. Dlatego ja powiedziałem Krzakowi tak, powiedziałem tak, piękny Marianie, jak ty mi przerżniesz ten mój elektorat, bo przecież teraz się kłócą o te listy. Ja mówię, jak ty mi przerżniesz, to ja cię ostrzegam i wracam do polityki, bo mnie się jeszcze chce. Dopóki mnie się będzie chciało, to jeszcze będę mógł. Natomiast, mili Państwo, nie może tak być, że występuje premier Cyrankiewicz, Cimoszewicz, no ale prawie, że jedno i to samo. Mili Państwo, jeżeli mnie mówi premier Cimoszewicz, jeżeli on mnie mówi, że mam wybierać w referendum między jedną konstytucją a jedną, no mili Państwo, co to jest za wybór? Wybór z jednego? Z jednego to ja mogę wybierać kartofle z garnka. Przecież nie po to ja walczyłem o pluralizm, że mi tylko dali jeden wybór. Dlatego ja powiedziałem tak, ja powiedziałem dokładnie, powiedziałem tak, premierze Cimoszewiczu, Włodzimierzu Iliczu, z tobą nie pójdę. Bardzo, bardzo się cieszę. Przyjechałem tu z ostrzeżeniem i jednocześnie z apelem. Bardzo się cieszę. Obywatele, obywatelki, bracia i siostry. Myślę, że mam prawo tak powiedzieć, gdyż no jeszcze dzisiaj przed południem w Warszawie, wieczorem w Opolu, można powiedzieć generał Pielgrzym. Więc rodacy, Obecny rok będzie rokiem naprawdę bezpardonowej walki politycznej. Będzie rokiem ataków na całą formację lewicy. Będzie rokiem ataków na Tośkę Sierakowską, cześć jej pamięci, Tadeusza Wiatra, cześć jego pamięci, Tadeusza Sekułę, Tadeusza Millera, Tadeusza Józefa Oleksego, niech żyje. I dlatego chciałem Państwu przypomnieć słowa, które niedawno miało swoją okrągłą rocznicę, kiedy to 1 maja Józef Oleksy wstąpił do niebios na trybunę. Wstąpił na trybunę i powiedział zdanie, które weszło na trwałe do historii światowego ruchu robotniczego. Oto to zdanie cytuję. Nie traćcie ducha. Lewica was wysłucha.
Proszę Państwa. Proszę Państwa. Pozwólcie, że się przedstawię. Ja nazywam się zresztą nie będę się przedstawiał, bo nie o to tutaj chodzi. Proszę Państwa, coś się ostatnio dzieje z politykami. Choćby już, jak mówię, już nawet nie na naszym podwórku, ale te ostatnie sensacje sprzed wczoraj, czy 3 dni temu, że jakiś minister sprawiedliwości Rosji, proszę Państwa, został znaleziony w łaźni. Ja mówię, u nas się robi od paru lat lustrację, a facet to zrobił jednego wieczora. Poszedł i się wylustrował, czy tam jego te łaziebne wylustrowały. No proszę Państwa, zrobił to jednego dnia i ja uważam, że teraz jest gość po prostu czysty. Czego innym życzę. Natomiast no niepotrzebnie się sam Kowaliow broni, mówiąc, że to jest jakaś komputerowa sprawa, że komputerem można zrobić wszystko. Ja wiem, że można zrobić wszystko. Ostatnio nawet słyszałem, że był przypadek, że można zajść w ciążę przez internet. Ale proszę Państwa, wróćmy do nas. Choćby, ja mówię, te dziwne metamorfozy. Prezydent Aleksander... Prezydent Aleksander... Nie, ja to powiem, bo ja zresztą mam taką dewizę, jestem uparty, mam taką dewizę jak minister Mimi Miller, który uważa, że nie ten mężczyzna to się zacina, ale ten, co kończy. Więc ja jednak skończę, więc prezydent, no ludzie, jak mówię, no, kochani, chcemy tu siedzieć do rana? Proszę Państwa, prezydent Aleksander Aż się zaciął. No nie wiadomo o kogo chodzi. Proszę państwa, tenże prezydent miesiąc temu, jak poleciał do Rzymu, żeby tam zawieźć te zaproszenia dla Jana Pawła i rezerwacje hotelowe, bawił tam przez 3 dni. Po powrocie wraca, samolot wylądował, wyszedł na płytę i całował. Ja mówię, no ludzie, no. I popowiada tak. Mówi, niech się przeciwnicy konkordatu zastanowią, czy nie zmieniliby swojej opinii w tej kwestii w nowych, jak powiedział, o okolicznościach. Ja mówię, a jakie to by były nowe okoliczności? Że co, że zobaczył Rzym i nie umarł? Że co? Że został wybierzmowany? No proszę, że mu pastorałem kręgosłup ideologiczny zmieniono, żeby nie powiedzieć krzyż. No czy to, że cała kancelaria i małżonka prezydencka i prezydent wszyscy otrzymali od papieża po różańcu, którego się nie odmawia. I dopiero teraz trzeba będzie odmawiać. Jak się o tym dowiedział episkopat, powiedział, aż się Pierunkowi ze zęby popokazały i mówi, już mówi, kuć czerwone póki gorące. I mówi, do kompletu im dorzucić klęczniki. No ludzie, jak tak dalej pójdzie w tym tempie, a idzie w tym tempie, no przecież jak małżonka prezydencka całowała dłoń papieża, to aż cały brylant mgłą zaszedł, no. A, no przepraszam bardzo, a sam prezydent jak żegnał papieża na lotnisku, to słowo zapraszam wymienił 44 razy, no i zapraszam, i zapraszam. Aż ja patrzę na lewicę, oni cały czerwoni, aż bladzi. Myśleli, że papież w ogóle nie wyjedzie. Ja mówię, naprawdę, jak to pójdzie w tym tempie do wyborów, cała lewica pójdzie do zbiorowego chrztu. Żeby się tylko tam nie popotopili jak kokoty. Bo nie przyzwyczajeni. Nawet się Lalabuda nawróciła, no. Proszę państwa. Jednej tylko jeszcze się, jednej tylko jeszcze się, nie się znowu zacięło, no. Jednej tylko Sierakowskiej się jeszcze nogi nie zginają, ale mówią, że ma gośćca czy coś. Ale gość w dom, w starym piecu diabeł papapali. Proszę państwa, a obecna koalicja. Ja mówię, co to jest? To jest koalicja? To jest, niedawno, że to jest koalicja rozsądku. Wyczytałem w prasie. To jest koalicja rozsądku, czy nie, nienawiści. A czy może mi miłości? Proszę bardzo, po jednej z awantur między koalicjantami wychodzi wicemarszałek Sejmu Baborowski z Sojuszu Lewicy i mu mówi tak. Nadal będziemy w koalicji z PPSL, bo żeby być w koalicji z PPSL, trzeba PPSL bardzo kochać, a my je kochamy. Koniec cytatu.
No to albo mi miłość, albo polityka. Co to znaczy, że myje kogoś? No przecież to jest ewidentna deklaracja miłosna. I po takiej deklaracji ja już inaczej popatrzę w oczy prezesa Waldemara Pawlaka. Jak ja widzę te rozszerzone źrenice tego młodego chłopca, to ja mam prawo domniemywać, że Pawlak i wszyscy ci chłopi są przez lewicę seksualnie wykorzystani. Proszę państwa. I sprawa ostatnia. Drodzy państwo, no wczoraj słyszę w tym. Proszę, że lekarze się masowo składają wypowiedzenia z pracy, że anestezjolodzy już w ogóle nie jedzą i nie piją. Do czego to dojdzie, proszę państwa? Ja mówię, ale jeżeli chodzi o anestezjologów, to już naprawdę niech nie przesadzają. Ja powiedzmy sobie koniec i kropka. Odpowiedzmy sobie szczerze na pytanie, a po cholerę nam anestezjolodzy? Przy takiej społecznej znieczulicy. No proszę państwa, a zresztą sam Józef Oleksy powiedział, że w zeszłym roku przeżył 365 dni bólu. Czyli można, bo nie widziałem, żeby się z grymasem tatarzał. Ja mówię, no a że w zeszłym roku było 366 dni, znaczy, że jeden dzień sobie zrobił osobiście chyba, że ma znajomego anestezjologa, zrobił sobie tak zwane znieczulenie miejscowe.